Cześć kochani, Wasz Soul Voice. Oczywiście witam Was w trzeciej części, w której prowadzę monolog na temat komórek macierzystych, ale jestem tym strasznie pochłonięta, tym tematem oczywiście i mam nadzieję, że Wy dzięki mnie również. No to dobra, kończymy temat z drugiej części, więc jeśli nie słuchałeś drugiej części, to wróć do niej, bo ja już nie mam czasu powtarzać. Kolejną dobrą rzeczą jest fakt, że komórki macierzyste można wykorzystywać również, jak wspomniałam w tamtej części, do leczenia rozległych ran. I tutaj się jeszcze cofnę i powtórzę to teraz. Wykorzystuje się właśnie te komórki macierzyste naskórka. Można leczyć przez to rozległe, kochani, rany, które powstają na przykład w wyniku oparzeń, a wiele osób przecież ma różnego rodzaju wypadki i strasznie poparzoną skórę. W tym celu, moi drodzy, pobiera się komórki macierzyste ze zdrowego fragmentu właśnie skóry pacjenta, intensywnie je namnaża, a następnie, kochani, umieszcza na ranie. Takie leczenie jest bardzo efektywne z tego, co wiem i przeczytałam. Nie ma mowy o odrzuceniu komórek. I co wy na to? Bo wielokrotnie przecież lekarzom udawało się zrobić operację, a później skóra u pacjenta zostawała odrzucona i była to kolejna operacja, wiele problemów, aż szkoda mówić w ogóle na ten temat. Następna sprawa to leczenie okulistyczne. Nie wiem, czy wiecie, terapia komórkami macierzystymi jest wykorzystywana również, słuchajcie, w okulistyce. To jest po prostu rewelacja. Stosując lek z komórkami macierzystymi, rąbka, jakby tu powiedzieć, stosując właśnie ten lek z komórkami macierzystymi rąbka waszej rogówki, niech tak będzie, można odbudować nabłonek waszej rogówki. Komórki pobiera się wtedy ze zdrowego oka pacjenta, czy też waszego, namnaża, a następnie aplikuje do chorego oka. Więc jest to też bardzo ciekawy, nowoczesny sposób na ratowanie zdrowia każdego z nas, jeśli będzie miał jakieś problemy okulistyczne. I uważam, że taka terapia może mieć bardzo szerokie zastosowanie i rozwój, bo jest bardzo dużo osób, które na pewno będą tego potrzebowały. No cóż, za pomocą komórek macierzystych co jeszcze można, kochani? Nie wiem, nie chciałabym się powtarzać, ale powiem Wam, że komórki macierzyste krwi, próby kliniczne w ogóle krwi pępkowinowej choroby oczu, nie jest to takie dokładnie zbadane, ale cały czas są prowadzone badania. Nie jest to wiadomość, którą w ogóle chcielibyście, szczerze mówiąc, usłyszeć może, bo nie będzie ona jakaś fenomenalna. Nadal istnieje zaledwie tylko kilka zatwierdzonych terapii z wykorzystaniem właśnie komórek macierzystych i to jest smutne, ale miejmy nadzieję, że będzie się to rozwijać. Obecnie Prowadzone są badania kliniczne testujące, kochani, zastosowanie właśnie komórek macierzystych w leczeniu szeregu różnych chorób. Na całym świecie takich badań jest, słuchajcie, naprawdę mnóstwo. I co wiadomo, kochani, na ten temat? Najbardziej, powiedziałabym, ugruntowanym i szeroko stosowanym leczeniem przy użyciu komórek macierzystych jest transplantacja właśnie komórek, o którym mówię, macierzystych krwi w celu, kochani, leczenia chorób i schorzeń krwi oraz układu odpornościowego lub w celu tak zwanego odbudowania układu krwionośnego po na przykład leczeniu pewnych typów raka. No i co za tym idzie? Od lat, kochani, 80., zdaje się XX wieku, komórki macierzyste skóry są wykorzystywane do hodowania przeszczepów skóry dla właśnie pacjentów z poważnymi oparzeniami na bardzo dużej powierzchni ciała. I to jest super. Ostatnio zezwolenia na wprowadzenie do obrotu w Unii uzyskała nowa terapia, słuchajcie, oparta na komórkach właśnie macierzystych, której celem jest leczenie uszkodzonych rogówek, czyli uszkodzonej rogówki, o czym Wam przed chwileczką wspominałam. Jest to od, kochani, niedawna i to jest taka, ta rogówka to jest taka przednia warstwa gałki ocznej, bym powiedziała, spowodowanych na przykład oparzeniami chemicznymi, tutaj muszę dodać, bo wiele osób może mieć takie problemy. Obecnie są to jedyne terapie wykorzystujące komórki macierzyste, które zostały uznane za w pełni, słuchajcie, bezpieczne i skuteczne w sposobie leczenia. I właśnie to jest fenomenalne, dlatego jeśli trochę się powtarzam, to chyba nie szkodzi. Chciałabym Wam, kochani, również powiedzieć, że jeżeli chodzi o te komórki macierzyste skóry, obecnie jest w badaniach klinicznych oceniana możliwość zastosowania komórek macierzystych również w innych schorzeniach. Ciągle jest jednak zbyt, kochani, wcześnie, by stwierdzić, czy komórki macierzyste znajdą również zastosowanie w którymś na przykład z badań przypadków. Dane zebrane podczas badań klinicznych są niezbędne do tego, by ocenić, czy proponowany sposób na przykład leczenia jest bezpieczny, skuteczny oraz lepszy niż istniejące w ogóle obecnie terapie. No cóż, możliwości jest sporo i wykorzystania w ogóle tych pluripotencjalnych komórek macierzystych ocenia się w kilku badaniach, zarówno już zakończonych, jak i tak zwanych nadal trwających badaniach. Mogę jeszcze na ten temat powiedzieć, że są prowadzone badania nad zwyrodnieniem plamki żółtej, chorobami neurologicznymi takimi jak choroba Parkinsona, Pląsawica Huntingtona i stwardnienie zanikowe boczne, kochani, z tego co pamiętam, oraz cukrzyca, czy też urazy rdzenia kręgowego. Więc to jest ciekawe i na pewno będzie ciekawe, jak te badania się zakończą. Oraz pracują również nad zawałem mięśnia sercowego. I tu też, wydaje mi się, będzie duży przełom. Na, jakby to powiedzieć, na te prezentowane nowe choroby trwają w dalszym ciągu niezakończone badania kliniczne właśnie z wykorzystaniem tych cudownych komórek macierzystych. Również jeszcze z tego co wiem, są prowadzone badania nad leczeniem stwardnienia rozsianego z wykorzystaniem właśnie komórek macierzystych krwi, nad badaniami, kochani, białaczek różnego rodzaju i są prowadzone też badania nad uszkodzeniem chrząstek i różnego rodzaju ścięgien. Więc wszystko idzie, kochani, ku dobremu. Stajemy się coraz mądrzejsi i mamy coraz lepszą wiedzę. Warto zauważyć, że prowadzone są też również inne badania, niewyszczególnione przeze mnie, których celem jest, kochani, testowanie w ogóle leków stymulujących komórki macierzyste w organizmie pacjenta na przykład, czy też pozyskiwanie komórek lub innych komórkowych do wykorzystania w badaniach i w jakichś badaniach klinicznych komórkowych rzeczy. Pomimo, kochani, prowadzenia jeszcze wielu badań, jakby tu powiedzieć, rozczarowujące, może tak to ujmę, jest, że nadal niewiele nowych, bezpiecznych i skutecznych terapii jest właśnie dostępna dla pacjentów obecnie. No cóż, przed terapią z wykorzystaniem komórek macierzystych stawiane są, kochani, bardzo wysokie wymagania, którym na razie nie jesteśmy w stanie wszystkim sprostać. Jedną z przyczyn jest fakt, że złożone obecnie nieuleczalne choroby wymagają właśnie takich złożonych terapii, często spersonalizowanych niestety, jak w przypadku każdej przełomowej, słuchajcie, technologii. Wszystkie terapie powinny być uważane za eksperymenty, dopóki ich bezpieczeństwo i skuteczność kliniczna nie zostaną udowodnione na wszystkich etapach badań klinicznych. Dopiero w takim wypadku terapia może zostać, kochani, zatwierdzona do, powiedziałabym, powszechnego użytku. Terapia z wykorzystaniem komórek macierzystych, czy też terapie są specjalistycznymi, kochani, procedurami. Powinny być stosowane jedyne w wyspecjalizowanych ośrodkach, autoryzowanych przede wszystkim przez władze Nadzorujące, kochani, system ochrony zdrowia, i to jest bardzo ważne. Niektóre reklamowane produkty pochodzące właśnie z komórek macierzystych nie przeszły rygorystycznej krajowej europejskiej procedury zatwierdzającej, a ich działanie nie jest oparte na przesłankach naukowych. I tu zwracam uwagę, szczególna ostrożność zaleca się podczas opłacania leczenia w Europie czy poza Europą, jeśli chodzi o właśnie komórki macierzyste, więc bądźcie ostrożni, sprawdźcie, co możecie, wszystkie dane dotyczące ośrodka, w którym chcecie cokolwiek zrobić, bo różnie być może. Coraz bardziej w ogóle powszechne staje się użycie komórek macierzystych w ortopedii. To jeszcze chciałabym zaznaczyć, jak podkreślają w ogóle specjaliści, ich podanie może pomóc, słuchajcie, pacjentowi uniknąć poważnego zabiegu, jakim jest chociażby endoprotezoplastyka stawów. I to jest tak zwane wow. Operację tę na przykład przeprowadza się w chorobie zwyrodnieniowej i leczeniu uszkodzeń różnego rodzaju pourazowych. No cóż, jeśli chcesz moim zdaniem spróbować leczenia komórkami macierzystymi, przede wszystkim sprawdź, kochany słuchaczu, ceny poszczególnych zabiegów, bo to jest bardzo ważne. Gdzie te zabiegi są przeprowadzane, przez kogo te zabiegi są przeprowadzane, jakie referencje ma dany ośrodek, czy też dany lekarz, czy w internecie znajdziesz na ten temat opinie. No cóż, na pewno ceny mogą być spore, a Ty przede wszystkim masz być zadowolony, więc sprawdź to wszystko, bardzo Cię proszę, zanim w ogóle podejmiesz jakąkolwiek decyzję i zdecydujesz się na jakikolwiek zabieg związany właśnie z komórkami macierzystymi. Kto nie słyszał w ogóle o komórkach macierzystych? Wydaje mi się, że chyba każdy. Codziennie w ogóle jesteśmy bombardowani różnymi informacjami na ich temat, dlatego postanowiłam ja również o tym wszystkim opowiedzieć. Ich w ogóle zawartość w kosmetykach i ich wykorzystywanie w innowacyjnych w ogóle terapiach, ich bankowanie z krwią pępkowinową, czy też inne rzeczy jest obecnie takim wielkim wow i tak zwanym szałem. Ale czy tak naprawdę wiemy, czym są te komórki macierzyste? Czy są one takie super wyjątkowe, że je chcemy używać, jak myślicie? Myślę, że po tym, co powiedziałam, już możecie mieć jakiś punkt widzenia i przemyślenia dotyczące tego wszystkiego. No cóż, potencjał komórek macierzystych jest, muszę powiedzieć, ogromny. Komórki macierzyste to najbardziej pierwotne, kochani, i powiedziałabym, niewyspecjalizowane komórki, jakie może wyprodukować nasz organizm. Mają one nadzwyczajny potencjał, tutaj podsumowując, do różnicowania wielu typów komórek w organizmie, kochani, podczas wczesnego życia i wzrostu. Nie jest to jedna zaleta w ogóle oczywiście komórek macierzystych, bo już trochę o tym, jak wiecie, powiedziałam wcześniej. Ale niestety nie jest to jedyna, ale i również ostatnia, ponieważ mogą one w wielu tkankach służyć jako pewnego rodzaju wewnętrzny system naprawczy i, kochani, jest to możliwe. I to jest chyba ten największy fenomen, co muszę przede wszystkim zaznaczyć. Te komórki, kochani, dzielą się zasadniczo bez ograniczeń, mogą uzupełniać inne komórki, które uległy uszkodzeniu i to jest ten właśnie, jeszcze raz powtarzam, fenomen. Różnią się one od innych typów komórek w naszym organizmie głównie dwiema, kochani, cechami. Po pierwsze, są zdolne do odnawiania się poprzez podział nawet po długim okresie tak zwanej bezczynności. I drugą cechą jest fakt, że mogą w pewnych warunkach fizjologicznych lub eksperymentalnych być indukowane, tak by stać się komórkami narządu czy też tkanki, których potrzebujemy. I tu jest dla lekarzy po prostu wielka, otwarta przestrzeń do edukacji i do wszystkiego, co tylko sobie życzą. W niektórych w ogóle narządach, takich jak jelito czy szpik kostny, komórki macierzyste regularnie się dzielą w celu naprawy i wymiany właśnie zużytych lub, powiedziałabym, uszkodzonych komórek. Jednak w innych narządach, takich jak na przykład trzustka czy serce, komórki macierzyste dzielą się tylko w szczególnych, kochani, warunkach. No nic, zapraszam na kolejną część. <laughs> Mam nadzieję, że słuchacie z zainteresowaniem. Buziaczki i do usłyszenia. Pa, pa.